Witam serdecznie w nowym roku. Z tej strony Paweł Biedrzycki, strefainwestorów.pl. Dzisiaj jest 4 stycznia 2015 roku. Zapraszam do analizy wideo, w której zastanowimy się nad tym, jak inwestować w styczniu 2015. W ramach dzisiejszej analizy omówimy oczywiście sytuację na indeksach amerykańskich, tutaj przede wszystkim S&P 500 oraz NASDAQ. Zapoznamy się z sytuacją na giełdzie niemieckiej, czyli oczywiście indeksy DAX i mDAX. Rzucimy okiem na rosyjskiego RTS-a, no i najważniejsza część naszej analizy to oczywiście omówienie sytuacji na polskiej giełdzie i tutaj skoncentrujemy się w tym miesiącu na czterech indeksach: WIG, mWIG40, WIG-banki i WIG-energia. Zanim rozpoczniemy analizę, chciałem tylko powiedzieć o trzech ważnych rzeczach. Mamy styczeń, więc dużymi krokami zbliża się start naboru do zamkniętej części strefy inwestorów.pl. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać z naszej praktycznej wiedzy i dołączyć do społeczności inwestorów indywidualnych, to oczywiście będzie miał ku temu okazję już w czwartek 8 stycznia, kiedy rozpocznie się nabór do naszej społeczności strefainwestorów.pl. Druga rzecz, przy okazji startu naboru oczywiście już tradycyjnie zostanie opublikowany raport Trendy inwestycyjne, tym razem 2015. Raport jest już na ukończeniu, prace nad nim trwają jakiś czas, premierę przewidujemy na 8 stycznia. No i trzecia ważna rzecz, zanim to nastąpi, 7 stycznia udostępnione zostanie kolejne wideo, w którym przyjrzę się wynikom portfela strefowego za 2014 rok. Omówimy najlepsze, najgorsze transakcje, zobaczymy, co się udało, a co się nie udało i na tej podstawie oczywiście będziemy chcieli wyciągnąć wnioski, które pomogą osiągnąć lepszą stopę zwrotu w 2015 roku. Dobrze, to wszystko na ten temat. Zapraszam do analizy. Omówienie rozpoczynamy od indeksu oczywiście S&P 500 w interwale miesięcznym, no bo inaczej nie może być. Przede wszystkim oczywiście tutaj sytuacja nie ulega zmianie. Kluczowa dla nas średnia 15-miesięczna czerwona prowadzi pięknie trend od wielu, wielu miesięcy, żeby nie powiedzieć od wielu, wielu lat. I dopóki nie nastąpi przełamanie na koniec miesiąca tej średniej SMA 15, no to o żadnym pogorszeniu koniunktury na rynku amerykańskim mowy być nie może. To nie nastąpiło, więc dalej oczekujemy kontynuacji zwyżki na tym rynku. Jeżeli przyjrzymy się natomiast indeksowi S&P 500 w interwale dziennym, no to zauważymy, że oczywiście w grudniu zrealizował on ruch powrotny do tych wyłamanych wrześniowych maksimów, zatrzymał się w okolicy średniej SMA 100, odbił, wyszedł na nowe maksima historyczne, no i tutaj doszło do próby złapania byków w pułapkę. W tym momencie kluczowe wsparcie oczywiście stanowi ostatni dołek poniżej średniej SMA 100. Więc jeżeli byśmy szukali jakiegoś takiego krótkoterminowego sygnału sprzedaży, no to dopiero on zostanie wygenerowany po wyłamaniu tego minimum. Dopóki to nie nastąpi, obecną przecenę będziemy interpretować jako korektę do SMA 50 albo SMA 100 przed kontynuacją wzrostów. To, co jest ciekawe, no to sytuacja na indeksie technologicznym. No i tutaj oczywiście to nie możemy do tej rzeczy przykładać jakiegoś dłuższego znaczenia, ale odnotowujemy, że indeks S&P 500 wyłamał minimum z grudnia, a Nasdaq tego nie potwierdził. To jest mała rzecz, ale jednak świadczy o tym, że sektor technologiczny słabnie. No i tutaj tym bardziej bardzo ważne jest oczywiście te minimum z grudnia. Oczywiście tutaj również mieliśmy ruch powrotny do wyłamanych wrześniowych maksimów i tym bardziej istotę tego poziomu to potwierdza. Jeżeli dojdzie do wyłamania tych minimów, no to rzeczywiście atmosfera za oceanem się pogorszy. Z tym, że my oczywiście cały czas w długim terminie czekamy, patrzymy na indeks technologiczny w szerokiej perspektywie. Tutaj mamy interwał miesięczny tego indeksu. No i to, co jest dla nas kluczowe, że do tych maksimów z 2000 roku, o tych maksimów, indeksowi brakuje około 8%. No i zakładamy, że te poziomy zostaną osiągnięte, no bo nie wyobrażam sobie, żeby tak gigantyczna praca została wykonana bez historycznych maksimów na tym indeksie. No i jak indeks Nasdaq wyjdzie na historyczne maksima, no to tutaj trzeba będzie być już ostrożnym, no bo wiemy, że te bardzo długoterminowe szczyty formują się w okresach wielkiej euforii. Myślę, że historyczne maksima na indeksie technologicznym no, będą miały już takie znamiona takiej euforii za oceanem. Tam będzie to szeroko komentowane na pewno w wszystkich programach informacyjnych. Ta informacja się pojawi, że mamy historyczne szczyty na Nasdaqu, więc Jeżeli to zostanie osiągnięte, no to nam zapali się pewne żółte światełko ostrzegawcze. Co się dzieje w Europie? No w Europie niewiele się dzieje. Przede wszystkim DAX zrealizował ruch powrotny do wyłamanego zgrupowania tych średnich SMA 50, 100, 200 i powrócił do wzrostów. To oczywiście tylko potwierdza to, że podobnie jak w Stanach Zjednoczonych, na indeksie niemieckim kluczowe minimum to jest ostatni oczywiście wydołek. No i jeżeli by się tak stało, że Stany S&P wyłamuje swoje minimum z grudnia, Nasdaq wyłamuje swoje minimum z grudnia i DAX wyłamuje swoje minimum z grudnia, no to mamy sygnał z wielu indeksów, że coś niepokojącego się dzieje. Jeżeli to nastąpi tylko na jednym indeksie, no to jeszcze to nie będzie tak niepokojące. Ale dopóki nie dojdzie do wyłamania tych minimów, no to nie ma żadnych podstaw ku temu, żeby oczekiwać jakiejś przeceny na tych rynkach. Warto dodać, że oczywiście MDAX, czyli te średnie niemieckie spółki, bardzo ładnie potwierdzają ten scenariusz. Tutaj też mieliśmy ruch powrotny do zgrupowania średnich i do tych maksimów z września. Mamy fajnie wyznaczone minimum, no i oczywiście je obserwujemy. Jeżeli DAX wyłamie w górę, no to potencjalnie mamy sygnał kupna, tylko tutaj też trzeba będzie być ostrożnym na pułapkę na byki, no bo też zbyt dużych ruchów na niemieckiej giełdzie też obecnie nie ma, więc trzeba będzie ostrożnym, ale na pewno jedno możemy w tym momencie stwierdzić, że dopiero uznamy, że sytuacja się pogorszyła, jeżeli dojdzie do wyłamania tych minimów z grudnia. Przechodzimy do giełdy rosyjskiej RTS, czyli oczywiście giełda rosyjska w amerykańskim dolarze. No i tutaj trzeba powiedzieć sobie jasno, że w grudniu nastąpił krach na tym rynku. Giełda została przeceniona o 30-40%, praktycznie z 1000 punktów spadła na poniżej 600. To jest około 40% przecena. Miał krach, miało miejsce odreagowanie. No i tutaj prawdopodobnie teraz rynek będzie się powoli, powoli osuwał i tutaj z jakimś dynamicznym odreagowaniem prawdopodobnie nie będziemy mieli do czynienia. Ale z drugiej strony pozytywną informacją jest to, że prawdopodobnie też najgorsze na tym rynku jest już za nami. Więc z jednej strony jest źle, ale z jednej strony jest to zła informacja, z jednej strony to jest dobre, że już nic gorszego się nie wydarzy. No i oczywiście te wydarzenia na giełdzie rosyjskiej obciążyły nam wynik naszego rynku. WIG wygenerował sygnał kupna. Ja przypominam, że WIG na początku grudnia wygenerował sygnał kupna. On chciał zyskiwać na wartości. To były te maksimum z końca listopada wyłamane i średnia SMA 50. Założenie było takie, że sygnał sprzedaży dopiero po wyłamaniu minimum z listopada i średniej SMA 100 tej niebieskiej. No i mieliśmy sygnał kupna, Ta sytuacja na polskim rynku zaczęła się rzeczywiście poprawiać, to fajnie wyglądało. Liczyliśmy na to, że dojdzie do wyłamania tego listopadowego maksimum. No i pojawiła się informacja ze wschodu, krach na giełdzie rosyjskiej. Oczywiście to miało negatywny wydźwięk dla polskiego rynku, ale z drugiej strony musimy sobie powiedzieć otwarcie, no, ja bym sobie życzył, żeby polska giełda tak reagowała na krachy, tak? No bo ta przecena jest, prawdę mówiąc, symboliczna. 5 czarnych korpusów, chyba największa przecena to była 2% w ciągu jednej sesji. No to są symboliczne spadki. Niemniej jednak to psuje atmosferę na rynku i tutaj kluczowe jest oczywiście w tym momencie zgrupowanie średnich. Tak samo jak te wybicie w sierpniu powyżej zgrupowania średnich SMA 50, 100 i 200 otworzyło jakąś drogę do ruchu w górę, tak teraz, dopóki WIG nie wyjdzie powyżej znowu te zgrupowanie średnich, no sytuacja na giełdzie będzie taka słaba. Więc kluczowe dla nas jest te zgrupowanie średnich i jeżeli dojdzie do jego wyłamania wraz z tym minimum z października, no to uznamy, że sytuacja na polskim rynku zaczyna się polepszać. To, co jest w tym momencie interesujące, być może najciekawszy indeks, no to jest oczywiście mWIG40, czyli średnie spółki. Mamy cofnięcie w okolice średniej SMA 200 i proszę zobaczyć, że ta średnia dwukrotnie obroniła spadki. I w tym momencie kurs indeksu jest zagnieżdżony pomiędzy średnią z jednej strony od góry SMA 50 zieloną i od dołu SMA 200 czarną. W związku z tym możemy założyć prostą rzecz. Wyłamanie tego oto maksimum i średniej SMA 50 na mWIG40 będzie stanowić sygnał kupna, a sygnał sprzedaży będzie stanowić te wyłamanie ostatniej sesji grudnia, z 30 grudnia, dołem tego białego korpusu. No i prawdopodobnie to, co się wydarzy na mWIG40, będzie jakby takim prognostykiem, z jakim scenariuszem możemy mieć do czynienia również na indeksie WIG. Oczywiście życzymy sobie sygnału kupna. No i teraz rzut oka na WIG banki, dokładnie powtórzenie tego, co miało miejsce na indeksie WIG. Przypominam, koniec grudnia, indeks WIG banki wychodzi powyżej te zgrupowanie średnich SMA 50, 100, 200. Atmosfera na tym indeksie zaczyna się poprawiać, bo rzeczywiście ona się zaczęła poprawiać. Sporo spółek bankowych wygenerowało sygnały kupna, no i nagle oczywiście uderzenie ze wschodu, pogorszenie atmosfery. No i mamy powrót jakby do tej sytuacji czy z października, czy z listopada. Znowu jesteśmy poniżej zgrupowania średnich i dopiero wyjście powyżej ociepli tą atmosferę rynkową. Na koniec indeks WIG-Energia, który przełamał średnią SMA 200. I co to oznacza? Dla mnie to jest sygnał, że hossa dywidendowa się skończyła, bo wygląda na to, że rok 2014 zapiszemy w historii jako hossę dywidendową. Rzeczywiście te spółki dywidendowe bardzo, bardzo dobrze sobie radziły. No i czego najlepszym przykładem jest właśnie sektor energetyczny. Jeżeli prześledzimy wyniki spółek energetycznych, no to za wyjątkiem energii, to większość spółek wcale nie poprawiła swoich wyników finansowych w tym roku. A mimo to ich wyceny mocno wzrosły. Dlaczego wzrosły? No bo stopy procentowe mocno spadły. A to sprawiło, że oczywiście sektor energetyczny to jest taki tradycyjny sektor dywidendowy, który będzie wypłacał dywidendy. I to z kolei sprawiło, że te dywidendy z tych spółek były o wiele atrakcyjniejsze. No ale jak były o wiele atrakcyjniejsze, no oczywiście znaleźli się chętni do zakupu akcji i z tego powodu akcje drożały. No i w tym momencie, jeżeli mamy koniec hossy w sektorze energetycznym, to prawdopodobnie to oznacza, że rynek już dyskontuje, że niżej stopy procentowe w Polsce nie spadną niż mamy w tym momencie. No i to jest oczywiście z jednej strony albo dobra informacja, no bo to jest zapowiedź tego, że albo idzie poprawa koniunktury, albo zła informacja, bo też tak może być, że mimo słabej sytuacji w gospodarce nie będziemy, bank centralny nie będzie stymulował gospodarki. Co z tego nie wyjdzie? Nie wiemy, ale będziemy obserwować rynek i na tej podstawie będziemy, pamiętając o tym, wyciągać pewne wnioski. Także podsumowując dzisiejszą analizę, no w Stanach Zjednoczonych nic się nie zmieniło. No tam mamy lekkie oznaki słabości sektora technologicznego, no ale to naprawdę jest czepialstwo. Na razie czekamy, aż te indeksy, dopóki nie wyłamią minimów grudniowych, tam nic niepokojącego się nie dzieje. W przypadku Niemiec analogiczna sytuacja, kluczowe znaczenie mają minima z grudnia. Jeżeli dojdzie do ich wyłamania, mamy potencjalny krótkoterminowy sygnał sprzedaży. Jeżeli nie, no to albo będzie kontynuacja wzrostów, albo konsolidacja. RTS, no to oczywiście prawdopodobnie na tym rynku, na giełdzie rosyjskiej, no, negatywne jest oczywiście to, że był krach, ale z drugiej strony pozytywne jest to, że prawdopodobnie najgorsze jest już za nami i to już nie będzie przeszkadzać naszemu rynkowi. Z punktu widzenia polskiego rynku, no to najważniejszym indeksem jest w tym momencie mWIG40 i tutaj koncentrujemy swoją uwagę. Jeżeli on wygeneruje sygnał kupna, no to jest szansa na ruch wzrostowy w styczniu.
Jeżeli wygeneruje sygnał sprzedaży, no to prawdopodobnie nic z tego nie będzie. No i oczywiście najważniejsze to są te zgrupowania średnich SMA 50, 100, 200 na indeksach WIG i WIG-banki. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Sukcesów, oczywiście nie tylko na giełdzie, też i na innych płaszczyznach życia. Przypominam, że już 7 stycznia opublikuję kolejne wideo, a 8 stycznia premierę będzie miał raport Trendy Inwestycyjne 2015 i rozpoczniemy nabór do strefy inwestorów. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i życzę dużych zysków. Jeżeli zainteresowała Ciebie analiza wideo i chcesz dowiedzieć się więcej o inwestowaniu na giełdzie, pobierz teraz e-book mojego autorstwa pod tytułem Jak analizować wykresy giełdowe. Dowiesz się z niego m.in. o tym, jak skutecznie inwestować z użyciem analizy technicznej, czy trzeba przewidywać przyszłość, żeby zarabiać na giełdzie, jaki sposób inwestowania przynosi największe zyski. Wejdź teraz pod adres strefainwestorów.pl/e-book lub kliknij w link pod wideo, aby pobrać e-book za darmo.